Czami kogoś, co robi.
A ja go znam. E! E!
Dobra, jest plan. Idziemy zamawiać skrzynię. Tak?
Pójdę, bo się muszę popoprawiać tu do Hanki. Do Hanki trzeba by wyglądać ładnie.
Porychtuj się. Ja się na przykład wezmę. Patrz, fajnie?
O, witaj, Haniu.
Cześć, Anu.
Witajcie!
Idziemy, do tobie mamy
Chodźcie dalej.
Witaj.
sprawę.
Idziemy.
O, kawę masz, fajnie.
Chodźcie dalej.
Yy, Haniu, bo my tak na wartko, no? Yy.
Jak zawsze, Dorotko, jak zawsze. <laughs>
<laughs> Chciała jakby so y, skrzynię jaką, no bo Pietra mi talo zamawia, no to ją mu też coś zamówię.
Jak do mnie? To do mnie?
No, widzisz.
W ogóle nie wiedział. W ogóle cię tu specjalnie nie ciągnę.
Dorotko, ale wiesz, że ja ino maluję. Tak, że macie starą skrzynię do odnowy.
No ma jaką?
Zrobiłaś porządek dziadkowi w komorze?
No.
No to dobrze.
Przyszli do swojej.
<laughs>
<laughs> Dobra, zostaw, jak ją przy drzwiach, to ci ją potem dam, dobra?
Tak, to dobrze. Dobra, to ja sobie dam obejrzeć ją, w jakim jest stanie.
O, no.
Pójdźcie na herbatę.
No to dobra, chodźmy.
O, dobre. No, no, na razie trzymaj się, trzymaj się.
Cześć!
Pa!
O, no patrz, raz, dwa i... Raz, dwa.
Ale...
Gdzieśmy chwilę ino siedzieli?
To co mu jest ciemno?
No właśnie. No nie jest ciemno, no. Która godzina?
Kiedy jest?
Coś to dziwne.
Nie, to... Jak to?
No i to dziwne, no bo...
No, chyba, że mają jaką bańkę nad chałupą.
Ty no piąto rano.
Ale chyba nie.
Nie wiem, piąto jest rano!
Piąto rano?
Piąto! Dobra, chyba... Yy... Wartko się trzeba zbierać do roboty, bo no nie pójdziemy spać, no bo to...
No to dobre, no jedziemy.
Myślisz, że już zrobię?
No, myślę, Hania będzie zrobiła to słuchaj.
No ja wiem, ale ty...
Nie gadajcie, że idziecie otwierać skrzynię.
No?
No przyszli ten.
Muzyka.
Muzykaka? To w większym czasie było.
My ci zagramy, zaśpiewamy. My wszystko tu zrobimy. I no, nie siedzimy tak jak ostatnio.
Nie, bo coś nas tu to... Um, nie wiem, co to się tu będzie, co mamicy chodzi.
Chodźcie, bo zamówiliście skrzynię, a...
No to...
Zaś my tu, no ale dobre.
Po tą skrzynię.
Ale to jeszcze się nie widzi, że jeszcze do tej skrzyni pasowałoby coś i domówić, nie? Dla Dorotki, jak jest skrzynia dla Piotra.
No i...
No, no, weź na przykład.
Co by pomyśleć o czym takim?
Co bych wam mogła doradzić, może jaką koszulę
Ty, no to, to
Może to
malowaną?
słuchaj, ja mam taki pomysł, że poopowiadaj no, my się zaś popytamy, jak to y, nie mamy robić w zwyczaju, bo my są, wiesz, szkoda jak ci.
widzisz. Właśnie.
My nie są ciekawi, ale wiedzieć lubimy.
Aha, no to dobrze.
Wierzyć lubimy. A jak się tak przypatrzymy i się opytamy, no to może i może i co na koniec jest, co by do tej skrzyni wziął.
No tak, zajmijmy się tą skrzynią, ale tak po prawdzie.
Kodoj tak wiesz, tak sobie jednak chciał.
Po prawdzie to więcej się zajmuję malowaniem gorsetów i ubrań góralskich. No i tu możecie sobie pooglądać. Tu pierwsza wystawa jak ślubne, co by się Dorotko trochę rozejrzała.
Mhm.
<laughs>
Piękna ślubno.
Tu większość jest moich gorsetów. No i tak, chciałabym wam troszkę opowiedzieć o tym malowaniu. Jak to się zaczyna? No zaczyna się tak, że dostałem od brata farby do tkanin na urodziny, no i za bardzo nie miała na czym ich wykorzystać, no to posłaj do sklepu, kupię sobie gorset.
Mhm.
No i chciałabym wam pierwsze pokazać mój pierwszy
Piersi.
E,
gorset.
O, widzisz.
chłopy.
Efekty. <laughs> Proszę bardzo.
I ja zamawiam taki.
Niesie i też widzi taki piękny.
<laughs>
To był bez szablonu, na wartkości. No i teraz ma swoje miejsce w sofie jako na pamiątkę, no bo potem już wiadomo, że czym więcej się maluje, to warsztat się wyrabia, no i, i później tak bardziej realistycznie ten dziewięciornik wygląda.
Mhm.
O, mój gorsecik.
Widzisz, tu to już taki jest.
No, tego już znam.
To jest
Więcej malowane. Potem zaś sama,
<laughs>
więcej.
sama zaś tak już potem sama od sobie chyciła, czy zaś potem kajś namyślała i się pouczyć troszeczkę tego malowania.
Właśnie y, pouczyć nie, bardziej tak y, metodą prób, błędów i potem się zaczyna urodziny koleżanek, osiemnastki, no to robię jak takie gorsety na prezenty.
Mhm.
No i myślę, że niektóre koleżanki, znaczy nie wszystkie koleżanki mają do dziś takie prezenty. <laughs>
<laughs> Żeby ino właśnie <laughs> zademonstrować.
Żywy przykład.
<laughs>
Absolutnie, taką fajną malowała dziewczyna.
I chciałabym wam powiedzieć o wzorach, bo to
<laughs>
Mhm.
jest tak, że każdy wzór staram się wymyślić indywidualnie. Na przykład tak jak Dorotka ma teraz spódnicę w róże z dodatkami goździków, no to wymyślamy wzór, żeby ująć te kwiatki we wzorze, co wszystko się komponowało w jedną całość.
Mhm.
I tu bym wam pokazała, jak to wygląda po kolei. I są taki szkicownik.
Tak widzi. O, widzisz, a to sama wymyślasz, tak?
O.
Te wzory wszystko sobie szkicujesz sama i potem...
Tak, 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 tak. Nie lubię, właśnie o, to jest taki pierwszy,
O co się widzi?
Mhm.
pierwszy zamysł, jakieś kwiatki i tu jest później w efekcie końcowym ręką, bo to jest tak symetrycznie góra z dołem, no tu jest pół, później drugie odbite, tylko żeby tu przenieść, to nie używam kalki, bo niektórzy mają uczulenie na y, paznokieć po tablicy. Jak się przejedzie, to to jest taki <laughs> dyskomfort, to ja mam takie z, w kontakcie z kalką. Nie dam rady pracować na kalce, więc rysuję wzór na kartce.
Mhm.
Wycinam go. O, Dorotku, to jest akurat strasznie.
To tu. A tu nawet możemy przyłożyć do tego, co my widzieli, jak to wyglądało na samym początku.
Tak.
Aha.
Później to rysuję taką pudrową kredką yy, pastelową. Na to nakładam podkład biały. Musi to dobrze wyschnąć. No i potem bawimy się kolorami. No i najbardziej lubię właśnie, najbardziej lubię y, tworzyć nowe wzory.
Fest roboty.
Wtedy jest taka zabawa z tymi, do, dopasowanie kolorów, y, żeby to wszystko grało. I później, bo można wymalować na gotowym gorsecie, na gotowej koszuli, mi jest wygodniej na kawałku materiału rozrysować. Tu są plecy, przodki, kaletki.
Mhm.
No i z takim materiałem chłop bierze babę do krawcowej, krawcową mierza, syje, a chłop płaci.
No, widać te. <laughs> Najlepszy układ.
To jest układ idealny.
Podoba mi się. <laughs> A jakimi farbami jeszcze malujesz?
To są y, farby specjalne do tkanin, akryl z dodatkiem takiej elastycznej, czegoś elastycznego. <laughs> I potem jak to dobrze wyschnie, to trzeba zaprasować przez pergamin bez pary
Jak to właśnie?
Aha.
wodnej. No i to jest zaimpregno- zaimpregnowane i nie trzeba się bać dysca wtedy, bo niekiedy się pytają, jak jest dys, to mam
Albo ja...
Właśnie, czy jak jest dysk, no.
brać inny gorset, tylko tą nie.
No, albo pierą to normalnie też?
Można prać ręcznie.
Właśnie.
Więc nie wiem.
Są y, takie odważne dziewczyny, że do pralki włożą, ale jakoś tak jestem nieprzekonana do tego, żeby to włożyć do y, pralki detergentów różnych. Szare mydło, letno woda,
Aha, no tak, no bo to jest tak dosyć.
I to powiedz mi jeszcze, po jakimś czasie to najlepiej jest przyjść do tobie, żeby to, jak to
dodać octu trochę i wtedy można wyprać.
Przemalować?
się tak, no, przyło ściągnie albo coś i to tak poprawiasz, czy tak co robisz jeszcze?
No, no, najgorzej jest z ciemnymi tkaninami, bo ciemna tkanina trochę wpija tą farbę i po czasie tak jakby są wyblakłe.
Mm.
Ale mam też sprawdzone materiały i wiem, które nie piją tej farby.
Mhm. O,
Aha.
Bo no to jest, tak, to jest metoda prób i błędów.
no to też trzeba wiedzieć, tak, nie? Lata praktyki. <laughs>
No i też wiemy, że teraz się wróciła troszeczkę moda na malowanie gorsetów, a też wiemy, że do tobie dużo dziewcząt przychodzi, co byś im gorset wymalowała, bo tak.
No tak jest, jest zainteresowanie i...
Choćkie na weselu cała wystawa jest i
Dobra jest. Wszystkie się na dziewcząt i gorsetów.
Ale powiem wam, że to jest tak...
wybieg wody. <laughs>
To cieszy, to jest taki efekt końcowy i dziecka się... Teraz jest tak, że to jest moda Facebook, każdy dodaje relacje, jest komunia, to ino patrzą, ciekawe, kiedy będą moje gorsety.
<laughs> No i potem są one spełnione.
I to cieszy tak uwidzieć swoją robotę i znakiem się, bo wiadomo, w takim to jest, y, wydaniu nie widzę, jak to jest w całości. A jak jest to krawcowo zrobi dobrą robotę, teraz jest super y, z tym obsywaniem czy tasiemką, czy korolikami. I to tak ubogaca cały wzór. Tu mam na przykład, o, tu bratówka wysyła korolikami i tu tak jest to do takiego
Mhm.
Albo dodo jest to tak do, do tego wszystkiego.
uroku.
No ale widzę, że to nie ino y, malujesz po betach, bo bajne coś jest, no nie? Bo tu szkicujesz, tu są twoje rysunki, nie?
Tak, to moje rysunki.
Właśnie, tutaj, tutaj coś widzieć.
To jest tak po liceum plastycznym, no to jest to, to są y, z liceum moje prace.
O, widzisz.
Tak, za, tu już tak, jak jest starszy troszkę czasu, to jest to się coś narysuje.
No też trzeba mieć dreg artystyczny, co by potem to przenieść właśnie tak na tkaninę, tak jak żeś gadała, no to trzeba by i umieć tak tu fajnie narysować, wyrysować, jak to, to możemy uwidzieć na tych obrazkach.
I jest te skrzynie, skrzynecki jakieś i tak? Jest, co jest?
Tak, tutaj skrzynia jest.
O, to ta nas, no?
To to ta nasa, to na razie jest, ale już przypatrzyć się już mogę, nie? Przypatrzyć się już mogę, jak
Nie został.
Nie, no i takie potem wiadomo, przeniesienie na mniejsze elementy, to skrzyneczka na korole i umieścić nasze motywy tradycyjne, ludowe.
ona wygląda. Na czym, na czym ci się najlepiej maluje? Czy to jest właśnie tkanina, czy to na przykład na drzewie, na czym ci to jest dla ciebie najlepszy materiał?
Ech, chyba jednak te gorsety na materiale, tak.
Mhm.
Jest to też gabarytowo takie mniejsze, można sobie siednąć, bo już ze skrzynią jest więcej zabawy, bo jeszcze trzeba mieć trochę miejsca, placu, żeby się z tym rozłożyć.
Mhm.
Ale wszystko fajne.
No, to jest
To jest taka odskocznia. Za długo już przy gorsetach, no to trzeba iść i pomalować skrzynię.
coś innego.
To zaś coś innego.
Ale to...
Ze skrzyni najlepiej, najwolę to odbiór tych skrzyni. <laughs>
<laughs> No, my też. <laughs>
Dojdziemy do tego. <laughs>
Ale słuchaj, yy, bierzemy?
No ty jakieś na mnie tak pięknie prezent urychtowała, no to...
No, jest jeszcze tu taki, jak znam, taką rzecz, że tu trzeba jeszcze śpiewać w malarni, nie? Nie?
No, przy odbiorze. No w malarni, w malarni.
No.
To jakoś to, to zaśpiewajcie, no to mi się nauczę. Będę na zaś wiedział.
Bo ja już wiem, że tu nie wolno tak wychodzić bez tego, no.
I, i, i nie, i w nocy się nie wychodzi, bo to już <laughs> musi świtać.
To dziwne rzeczy się dzieją. Tak?
No przecież nie,
To temu jest?
A to może temu.
wiecie, że teraz nie świecą w nocy. A na umywacza już z rano był bezpieczniej.
No to jakoś to, to, to mu o śpiewie gadali, no to zaśpiewajcie przecież, no to chodź ku temu odbiorze tej skrzyni.
No. Tu pójdziemy sobie zaśpiewać. No, przyszłymy w sumie w moje ulubione miejsce, ale zapytam się, co to jest za miejsce, no powiedz naszym widzom.
Właśnie.
To jest malarnia taty, z której czasami korzystam. Bardzo rzadko do malowania częściej na próbę, bo się fajnie niesie.
Trzeba śpiewać. <laughs> No dobra, no to...
Co, Dorotko, zaśpiewamy se?
Właściwie to miało jakoś i ku temu.
No to jest tradycja i tu jak przychodzisz, to nie możesz wyjść bez, bez śpiewania, no.
Czy czy
Hej, przeleciały
Kaski bez
kaczki bez Las bez Lendacki.
Patrzaj, kielo, skrzynia, telo.
I całą moja!
Ja cię nawet do tego mogę zapryć, jak będziesz chciał.
<laughs> Bo się zmieszczę.
No, ale ten. A ty, fajnie tam w środku też?
Bardzo.
Ty to gro? Taką zaś mi zamówiła? Ale piękna sprawa.
Co się dzieje?
Jest to cała moja. Z tą góralszczyzną w środku.
No. I to patrzę, jest to pełno.
O, pełniczko jeszcze.
No dobra, to weźmiemy i bierzemy ją, no.
Tu to moja?
Trzymaj się, cześć. Ty, co jest zaś? No przecież my ino pięć minut siedzieli.
No ale...
Przecież to ino zwykła kawka była.
No, kawka. Kawka. Nie wiem, co byście sobie do tej kawki dolewały. Jo, kawka.
Słuchaj, no. Chciała ci tą skrzynię, ale
Tu dla mnie tu?
w tej chałupie była jeszcze dużo, wiesz? I no my wyszli i patrzaj.
Skurczyła się.
Może od tej pogody.
A, od tego coś nie.
Dobra, chewaj, bo do roboty trzeba zaś.
No dobre, jedziemy, jedziemy, no, jedziemy, no.
Ale coś mi tu nie pasuje.
Ale co?
No to jest, to jest nienormalne.
Chyba że w Dunajcu mają, nie wiem, dzień polarny, no nie wiem.
No patrz, no będziesz za drzwi i tu się zmniejszają rzeczy. Ty, może ja się wrócę, może jest ten.
A, ty się nie zmieniła.
Dzięki.
A to dobrze.
No nie no, ale może, może by się skurczę, a ty akurat.
Co?
Tak, nie tak. Tak już wyjeżdża. <laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, dawaj, jedziemy.
Ja to muszę sprawdzić. Ja nie wiem, ale uwidzisz.
No dobra, no.
Wchodzimy i wychodzimy. Nie zostajemy.
To ja zostanę?
Wchodzimy i wychodzimy.
Nie, ja zostanę, a ty wchodzisz, a ja będę patrzył.
Będzie pilnował.
No ja będę patrzył, co się robi.
Dobra, wchodzimy, wychodzimy. Wchodzimy, wchodzimy.
No uwaga, dobra?
Cześć, Anka!
Ciemno, ciemno.
Dobra, wychodzę.
Jasno. Ale spróbuję jeszcze raz.
Ja cię... Dobra, cześć Anka, nie piję herbaty.
Ciemno. Ja, jasno, jasno. To jest. W ogóle, czekaj, stop. Bo my teraz tu chodzimy, wychodzimy, chodzimy, wychodzimy. Kiele jest? Co jest?
Sprawdzę, w, w który dziś ok. Trzy dni później?
No tak wyszło.
To teraz już nie ma po co iść do roboty.
Do roboty.
To jest... To już chyba do tej Hanki.
Po robocie pójdźmy. Pójdźmy.
Cześć, Hanka.
Cześć.
Faktycznie, Haniu, jakieś zaburzenie czasoprzestrzeni tu występuje.
Na pewno.
Że jak już wlezie po odbiór tej skrzyni na posiad, śpiewać, grać, no do rania to już nie będzie.
Tu nie będzie. <laughs> O, można siedzieć.
Chciała, próbowała, nie dało się.